Cześć, z tej strony Zivah i witam was w kolejnym odcinku z gry The Sting Kariera Gangstera. Tym razem czekają na nas... Um, czeka na nas przystań. I krótka, krótki cel naszej e, dzisiejszej wyprawy. Przystań zapewnia miastu łączność ze światem zewnętrznym. W pobliskich barach można spotkać żeglarzy z różnych zakątków globu. Daisy twierdzi, że gdzieś tu znajdziemy pryzmaty. Cel: wykraść pryzmaty około czterdzieści osiem I B S-ów. Matt sobie z tym poradzi. Aczkolwiek musimy mieć wspólnika. I teraz popatrzcie, ile ich mam. I to nie są wszyscy, których można spotkać. Co zauważyłam? Im dalej idziemy z levelem wzwyż, jeżeli mogę tak, im więcej misji przejdziemy, tym więcej y, wspólników pojawia się w barach, tak? Kiedy na, przy pierwszym levelu w barze była jedna osoba do zgarnięcia, a teraz są cztery. Więc y, spokojnie sobie powiększyłam moją kolekcję, tak? Zauważcie, że tych dwóch gości to, nie wiem, bliźniaki? Phil Lake, Harry niedopieczony. Nie wiem, czy to bliźniaki, ale prawdopodobnie <laughs> była ciekawa historia u nich. Kogo by tu wziąć? Wydaje mi się, że jego. Potrzebujemy kogoś, kto jest szybki. I już bez takiego pieprzenia moglibyśmy też tego dziadka wziąć. sto trzydzieści sześć, sto trzydzieści siła, dziewięćdziesiąt. Nie wiem, czy siła się przyda. Ale brałabym tego. Fajnie się z nim gadało, więc... Co potrzebujemy? Potrzebujemy mm, lutownicę na pewno. Lutownicę. Znalazłam gdzieś kilof, ale wątpię, żebym go użyła. Standardowo daję mu to, co zawsze. To jest jeszcze dziesięć użyć, a ten ma do użycia trzydzieści sześć, do użycia czterdzieści sześć. A nawet ten. Zamieniło się? Nie. Lepiej, wiecie. Więcej użyć, mieć. Tak więc zaczynamy nasz napad. I teraz ważna rzecz. Gostek tutaj, ten, krąży tak, że możemy spokojnie za nim iść. I naszym pierwszym celem jest dojście na statek. Teraz uwaga, ja sobie kliknę już gdzieś tam. Tu jest jeszcze drugi kolo na balkonie, ale on nie powinien nas widzieć. Nie powinien, chyba że <laughs> będzie e, znowu ta sama sytuacja, jak była z yy, kartoteką Mata, tak? Czyli z tym, co już kiedyś przerabialiśmy. Co nam tak uprzykrzało życie. Czekajcie, bo muszę pomyśleć. Ja chyba muszę iść na piętro.
Tak. I tu jest jakiś taki yy, mudzin, z którym mogę się bawić w kotka i myszkę. I ja mogę wleźć tu. A on nie wiem, gdzie pójdzie. Ale ja mogę tu sobie spokojnie wejść. I teraz tak. Potrzebuję otworzyć to biurko, bo znając życie jest zamknięte. W tym biurku znajduje się klucz, który będzie nam potrzebny. Jaka łódź? Baby Jane. Uff. Zabieramy sobie kluczyk. Piękny klucz. E, tu jest obraz. Ile on jest warty? Uuu, dziewięć i pół tysiąca. Może weźmiemy. Wie-, wiecie, formalnie nie musimy nic kraść. Z kasą też dobrze stoimy. Nie wiem, czy to jest takie konieczne, żeby brać. Jak, nie wiem. Wiecie, nie jesteśmy tu dzisiaj dla kasy. O nie, nie, nie. Czekajcie, muszę czekać, zdążę. Teraz jest kwestia, czy zdążę przejść. Ciekawe, czy on nie widzi. Zau- zauważcie, że on już nie ma... Yy, że jak tu stoję, to nie widzę jego pola widzenia. Włazimy tutaj. Yy, czy coś tu jest? Chyba nie. Tak, tu chcę wejść, a ty tam otwierasz. A, ja mam klucz. Przecież, to sobie cofnę. Po co będę? Bo y, jakbyście się zastanawiali, po co mi był klucz? Kluczem otóż muszę otworzyć te drzwi. Jak widzicie, one mają alarm i jeżeli... Yy, karetka jedzie. Jeżeli chciałabym je otworzyć łomem czy czymś innym, to by zrobiło problem. A teraz moje psy wyją. Czekajcie chwilę. Okej, chyba już. <laughs> Jak zaczną wyć, to po prostu nie ma bata. Yy, drzwi już, no nawet trzeci raz mogę dać, ale raczej już są otworzone, tak? I warto zauważyć, że ten koleś łazi co chwilę do tego pokoju i na balkon, do tego pokoju i na balkon. To będzie dla nas, dla nas dosyć problematyczne, ponieważ Tam są drzwi, do których chcemy się dostać. Strażnik jest... A i w sumie nie wiem gdzie. Może dla bezpieczeństwa poczekamy, aż on sobie przejdzie. Aha, nie, nie, tu był, tam był. To poczekajmy, aż on przejdzie. Za ten czas yy, chyba widział już. Nie wiem, czy nie jest tak, że on widzi od początku. To ja bym się od razu też tym naszym... Jak on się tam nazywa? Kolejny John? Nie wiem. Yy, też John. E, jaki, no tak, kolejny już. Jakiś tam John był w naszej rozgrywce. E, nim bym się tutaj schowała po prostu. I przeczekała ten czas. Ten czas. <laughs> Przeczekała, e, aż Matt mi da dostęp do tych drzwi. I teraz tak, y, tym właśnie Johnem będziemy musieli iść y, do tej dźwigni za każdym razem, kiedy Matt będzie tam do drzwi podchodził. Zaraz, później zobaczycie, w sumie już zaraz zobaczycie. Jak tylko Matt tu przyjdzie i otworzy mi szanownie drzwi, to możemy mniej więcej planować. I znowu jest kwestia taka, żeby wyczuć moment, w którym, w którym moje naciśnięcie dźwigni będzie równoznaczne z... Oj, chyba mnie widział. Czekajcie. Slow motion. Czekajcie. Mógł mnie widzieć. Ja wiem, że ten kąt widzenia jest do dupy i nie powinno to tak działać, ale to jest gra, więc musimy jej sporo wybaczyć. Może teraz byś sobie już we, wlazł. Teraz nie powinien mnie widzieć. I muszę tak, nacisnąć y, tą dźwignię, a Matt najlepiej, żeby stał już pod drzwiami. Czyli jak tamten strażnik szedł nawet w tamtą stronę, to ja już mogę się... To już mogę raczej tu uciekać. Nie powinien mnie widzieć z, ta, z tej odległości. Yy, czy te drzwi są? Drzwi są zamknięte. Dobra. Teraz muszę popatrzeć, w którym miejscu jestem. On już to nacisnął? Nie. On już nie, on jeszcze nie. On dopiero tu stanął. Czyli on jest na miejscu i Matt jeszcze nie. I Matt jest na miejscu. Johnem Czemu mi się łapka tu pojawia? Co ty robisz? Johnem, jeszcze raz. Tam to się wytnie. Ej, nie mogę tego chwycić. Otwieram i cofam. Dobra. Teraz wracam do mata. I to jest moment ten. Okej, ten moment. Mam nadzieję, że ten strażnik mnie nie złapie. Ale w tym momencie bierzemy matem, bierzemy wytrych i otwieramy. Bardzo szybko już nam to idzie. Po tym, po tylu ym, włamaniach to już naprawdę bardzo sprawnie. I muszę tu przejść. I teraz jeszcze jedna fa- fajna, niefajna rzecz. E, jak widzicie, tu w tym miejscu jest kamera. Tylko nie wiem, czy mogę zobaczyć, powinnam móc zobaczyć jej jakby zakres widzenia. Jeżeli nie z tej strony, to yy, ze strony tej dźwigni. To jest ta kamera. Jeden i drugi. Tylko. Tak. Tak, tak, tak. Tylko. Nie wiem, czy już to wyłączać, czy... Czy mogę tu jeszcze stanąć bez, yy, bez obawy, że mnie widzi? Ten alarm jest do tego, ten jest do tego, mnie nie widać. Teraz bym ruszyła, jak będę tylko mogła. On wraca, więc nie mogę. Poczekam. Niech on tu sobie postoi. O, znowu za późno. Znowu naciskam, jest dwa czterdzieści pięć. I tak z ciekawości, ile to trwa? Od dwa czterdzieści pięć do...
O. Do trzy zero pięć powiedzmy. Czekajcie. Teraz sobie... No to w porządku czas. czterdzieści pięć. Maciochem naszym musimy rozbroić alarm. Znaczy nie ruszamy kamery, yy, tylko... Ej, Jolo, zdążymy też ten drugi rozbroić? Chyba nie zdążyłam. Chyba, bo nie piknęło. Chyba za wcześnie. Yy... O. Chyba zdążyłam. I teraz jest taka opcja, że muszę otworzyć, to jest safe, tak? Więc muszę go otworzyć i to a w sumie nie trwa tak długo. O, teraz widać pole widzenia. Co jest najlepsze? Teraz kamera nas nie widzi. A teraz jest promień. Przedtem tego promienia nie widziałam. Teraz kamera nas nie widzi, ponieważ y, jesteśmy schowani y, za, za tą beczułką. Czyli to nie, że mi pół łba widać, ale, ale kamera tego nie widzi. Wracamy znowu nim i znowu robimy to samo. To jest monotonne, ale działa. Raczej teraz już nie zdążę. A kiedy? Dawno on poszedł? No. Chyba że teraz od razu to zrobię. Tu też mnie już nie powinien widzieć. Przecież m-, ściana mi zasłania. Dobra. Matowi zgasło z powrotem kamera, więc może sobie albo może otworzyć, albo może przejść. Niech otworzy. A właśnie, a właśnie. Um, musimy z powrotem safe zamknąć, bo kamera nam też przeszkadza w otwieraniu sejfu. Już po jakby włamaniu się do niego, jak chcemy go otworzyć. Też nam przeszkadza, ponieważ wiadomo, nie widzi nas, ale widzi to, że ten sejf się rusza, tak? Czyli, że coś jest jednak nie tak. Już w sumie jak Matt otwiera, jak już kończy, mogę spróbować tym się... Gdzie on jest? O, tu jest. Chodź, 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 chodź. O, w sumie prawie, prawie idealnie, prawie, bo jeszcze wolałabym trochę wcześniej. Musimy to dobrze zgrać. Teraz powinno być ok. I znowu naciskam i wracam.
Więc Matt może już sobie otworzyć to. Po to tu właściwie przyszliśmy. Nie po hajs, tylko po y, pryzmaty, które nam są potrzebne, żeby, y, tak jak było w fabule, żeby y, móc w elektrowni tam spowodować y, jakiś spadek napięcia, tak? Czy, czy żeby elektrownia wysiadła? Ile jeszcze sekund to jest? Dwie sekundy. Do której? Dwadzieścia jeden. Dwadzieścia jeden. Nie zdążę, nie zdążę. To jest zbyt, zbyt mało czasu. Trzeba jeszcze raz zrobić. Tak jak wam już kiedyś mówiłam, wolę poczekać. Chociaż nie chcę krakać, ale <laughs> możliwe, że ta misja mi się nie powiedzie. Chociaż tu, tu, tu. Wiecie. Trzeba być pozytywnie myślącym. Tu naciśnij i spieprzaj. I teraz matem mogę przejść? Nie wiem, gdzie jest strażnik, więc sobie przejdę dołem. O, tu był, więc akurat. Dziwię się, że auta, jakoś auto nie zaskoczyło go, że stoi jakaś taka dziwna, podejrzana ciężarówka. Jakoś to go, to tych strażników nigdy nie dziwi. Mnie to zawsze, kurde, zadziwia. I tak teraz nie przejdę. Myślałam, że sobie przejdę wcześniej. Ale i tak przecież nie przejdę, jak ten jest. Może poczekam, aż Matt przejdzie, tak jak wam kiedyś mówiłam, że mi się postacie nieraz blokują w drzwiach, yy, ponieważ daję dwie jakby naraz, tak. Fajnie, że powinna mu dać ileś tam procent łupu, a mój łup to zero. Ciekawe, ile dostanie. Co, co to jest? Zatoka. I wykonujemy zatoczkę. Czekajcie, muszę się podrapać. Dobra.
O, bardzo ładnie. Udało się pięknie. Ale Matt ma, wow, mega wysoką kartotekę. Tamtemu drugiemu, widzicie, nic nie przybyło. Mi przybyło do wytrychu, do sejfu, do alarmów, ale i kartoteki trzynaście, to nie, za dużo. Trzeba będzie znowu iść do tego, yy, tego gościa bez nóg. Ale to już w następnym odcinku. Ja dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się, buziaki. Pa!